Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsca w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie: Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: i wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Faryzeusze byli ludźmi religijnymi. Modlili się, składali dziesięcinę, podejmowali posty. A jednak w ustach Pana Jezusa bardzo często wobec nich pojawiła się bardzo, bardzo ostra krytyka. I przykładem tego jest też dzisiejsza Ewangelia. To fragment jedenastego rozdziału z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednego z faryzeuszy, który zaprosił go na obiad. No i od samego początku jest napięcie w tym spotkaniu, w tym miejscu, bo najpierw Pan Jezus nie obmył sobie rąk, tak jak to mówią o tym przepisy prawa żydowskiego, a potem właśnie te słowa, które wybrzmiały w dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus krytykuje taką chorą religijność. Chorą religijność, bo religijność może być chora. Jakie, jakie y, słabości w tej religijności faryzejskiej Pan Jezus wymienia? Pierwsze to jest powierzchowność. Powierzchowność. A więc owszem, na zewnątrz są obrzędy, jest modlitwa, jest dziesięcina, jest, są ofiary, jest nawet jakiś post, ale serce daleko od Pana Boga.
Brak wiary, brak, jak mówi Pan Jezus, sprawiedliwości i miłości do Pana Boga. W innym miejscu Pan Jezus powie: ten lud czci mnie wargami, a sercem swym daleko jest od, ode mnie, daleko od Boga. Powierzchowność to jedno niebezpieczeństwo, jedna cecha takiej chorej religijności. Druga to jest szukanie korzyści, ale korzyści natury doczesnej. Zdrowa religijność ma prowadzić do spotkania z Bogiem. Ostatecznie jest ukierunkowana na Królestwo Boże, na wieczność, na komunię z Bogiem. Chora religijność to taka, która właśnie pokazuje się tłumom, szuka pozdrowień, szuka korzyści o charakterze doczesnym. O innych zaburzeniach w religijności można mówić w oparciu o inne fragmenty Ewangelii. Mianowicie taką niewłaściwą też postawą religijną jest pewna postawa sekciarstwa. Żydzi byli i są takim narodem bardzo zamkniętym. Uważali, że tylko dla nich jest Pan Bóg, dla nich prawo. Może tak być też w niektórych wspólnotach, które są w Kościele. My jesteśmy najlepsi. Tylko u nas jest Pan Jezus. Nasz Pan Jezus jest najlepszy. Taka sekciarska postawa. I w końcu yy, czwarty jakby yy, sposób, czy element takiej chorej religijności to jest brak otwartości na zmianę. Brak otwartości na jakieś zaskoczenie. Tylko że zdrowa religijność to jest otwartość na działanie Ducha Świętego, na działanie Pana Boga. A Pan Bóg zaskakuje. A niewłaściwą postawą jest takie zamknięcie na zmianę, trwanie przy pewnych schematach, yy, które być może dobre były w dzieciństwie, może kilka czy kilkanaście lat temu, a dzisiaj już się nie sprawdzają. Oczywiście są w Kościele rzeczy niezmienne. Są prawdy niezmienne. Bóg jest jeden w trzech osobach. Syn Boży stał się człowiekiem. Umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Są rzeczy niezmienne, ale są takie, które mogą ulegać zmianie. Choćby nawet pomyślałem o czymś takim jak wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych w piątek. Tyle, dzisiaj jest tyle dobrych rzeczy bezmięsnych, że można spokojnie się najeść. A myślę, że dla niejednego większą ofiarą byłoby na przykład zrezygnować w piątek z korzystania z telefonu, z komputera. Zamknięcie na zmianę. Chrystus piętnuje taką chorą religijność faryzeuszy, którzy byli religijni, byli religijni. Na zewnątrz wydawali się super, a spotkała się ze strony Pana Jezusa, spotkali się z bardzo ostrą krytyką. Warto sobie robić rachunek sumienia i pomocą w tym rachunku sumienia może być choćby to, o czym pisze święty Paweł w tym fragmencie w pierwszym czytaniu z listu do Galatów. Jeżeli moja więź z Chrystusem jest zdrowa, jeżeli moja religijność jest zdrowa, to ona powinna owocować tymi owocami Ducha Świętego, o których wspomina święty Paweł. Owocem Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność. Więź z Panem Bogiem powinna nas zmieniać. Przyjęcie daru Ducha Świętego powinno nas zmieniać, powinno przynosić owoce. Jeżeli nie ma zmiany, nie ma wzrostu, to należy się zastanowić, czy moja religijność jest zdrowa. Módlmy się o to, abyśmy byli otwarci na działanie Pana Boga, aby nasza więź z Nim rzeczywiście przynosiła obfite owoce. Amen.